Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji Partii KORWiN. Nazywam się Marcin Sawicki, jestem koordynatorem do spraw medialnych na województwo podlaskie. Tytułem dzisiejszej konferencji jest 1 równa się 1, 0 równa się 0. Dzisiaj głos zabierze kandydat z okręgu 59, czyli łomżyńsko-suwalskiego, pan Szczepan Barszczewski. Prosimy o głos.
Można powiedzieć, że istotą dzisiejszej konferencji jest bezpieczeństwo. O to bezpieczeństwo trzeba dbać w wymiarze międzynarodowym i w wymiarze wewnętrznym. Trzeba prowadzić odpowiednią politykę obronną, politykę międzynarodową i w moim przekonaniu obecna polityka władz Prawa i Sprawiedliwości sprowadza na nas realne niebezpieczeństwo. Władze tego ugrupowania, przedstawiciele tego ugrupowania nie chcą jednoznacznie określić, jakie jest ich stanowisko w przedmiocie imigrantów islamskich. Wobec kampanii wyborczej, wobec zbliżających się wyborów uzupełniających do Senatu, oczekuję od kandydatki tego ugrupowania, pani Anders Kosty, żeby zdeklarowała, czy jest za przyjęciem imigrantów islamskich tutaj na teren Zambrowa, Łomży, Czerwonego Boru, czy też Suwałk, czy też będzie przeciwko temu jasno i jednoznacznie się opowiadała. <clears throat> W sytuacji, w której przy planowanej relokacji 7 tysięcy imigrantów w całym województwie podlaskim i w okręgu też branych jest pod uwagę 3-4 lokalizacje, to co będzie w sytuacji, w której już teraz zapowiadają tą kwestię władcy rządzący Unią Europejską, żebyśmy przyjęli 200 tysięcy tych imigrantów. To znaczy, że w każdym mieście, czy to Suwałki, czy Łomża, Zambrów, Grajewo, <clears throat> Augustów, może się okazać, że będziemy mieli odpowiedni obóz przetrzymywania tychże imigrantów. Dlatego apeluję, żeby rządzący Polską jednoznacznie się określili, czy są za tymi imigrantami, będą ich przyjmować, czy raczej mówią nie.
Tym bardziej, drodzy Państwo, zwróćmy uwagę na to, że idzie wiosna. Już na granicy grecko-macedońskiej zaczynały się pierwsze walki, przepychanki, próby przedarcia się przez mur, który zbudowali Macedończycy na granicy z Grecją. Jak idzie wiosna, ruszy kolejne kilka milionów osób, które będą chciały się dostać do Europy. To, co działo się w zeszłym roku i ta próba relokacji 7 tysięcy czy tam kilkunastu tysięcy imigrantów na terenie Polski dotyczyło tylko wcześniejszej fali, a idzie kolejna. I teraz pytanie, jak zachowa się PiS? Czy jak zwykle karnie schyli głowę i będzie mówił o tym, że nie zgadza się na politykę Unii Europejskiej, politykę zagraniczną i jej wpływ na Polskę, ale schyli głowę i zrobi jak zwykle to, co Unia kazała?
Czy w tym momencie zachowa się tak, żeby reprezentować interes swoich wyborców i zwyczajnie powie nie? Wiemy też, że w ciągu zbliżających się miesięcy szykują się poważne problemy, które już drążą ZUS, że kasa się nie spina, budżet jest deficytowy i w tym momencie mamy utrzymywać kolejnych imigrantów. Mówi się oczywiście, że to są pieniądze z Unii Europejskiej. Pytanie, skąd Unia Europejska ma pieniądze?
Z budżetu również polskiego, od polskiego podatnika.
Dziękuję bardzo.
A jak pan sądzi, dlaczego Kukiz 15, mając swój własny komitet, nie wystawił własnego kandydata, tylko poparł panią Anders z PiSu?
Nie jestem w stanie zrozumieć, na czym polega ta pomroczność jasna, bo w moim przekonaniu właśnie w ten sposób do tego trzeba podejść, kiedy Kukiz z jednej strony inicjuje referendum w sprawie przyjęcia i relokacji imigrantów, a z drugiej strony popiera kandydatkę wystawioną przez ugrupowanie, które tak naprawdę to zagrożenie, to niebezpieczeństwo w postaci imigrantów do nas, do Polski tutaj ściąga.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Ale i to
A to ja mam pytania do panów. O, proszę bardzo, ja mam sprawa imigrantów to podstawowa rzecz, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, bo tylko o tym mówicie.
Oczywiście, że nie. Nie tylko o tym mówimy, była konferencja również o bezpieczeństwie w wymiarze militarnym.
No ale powiedział... Mhm.
Absolutnie opowiadamy się za tym, żeby to bezpieczeństwo w wymiarze militarnym było jak najdalej posunięte. Armia, wzmocnienie armii, wzmocnienie obrony terytorialnej, czy wręcz powstanie obrony terytorialnej, tworzenie, współpraca z organizacjami proobronnymi, paramilitarnymi jest niezwykle ważna. Opowiadam się za upowszechnieniem dostępu do broni, ułatwieniem dostępu do broni. W sytuacji, w której Polacy są najbardziej rozbrojonym narodem w Europie, <clears throat> jeśli chodzi o statystykę i posiadanie ilość broni wśród obywateli, właśnie to upowszechnienie jest konieczne. To chodzi o to, żebyśmy mieli broń do bronienia się, a nie broń do atakowania. Przestępca zawsze broń nabędzie w jakikolwiek sposób, a zwykły obywatel już nie. W wymiarze międzynarodowym ta statystyka ilości broni w domostwach, w domach jest istotna, bo wywiera psychologiczny wpływ na potencjalnego wroga.
Mhm. Sławek jeszcze? Czy może?
Ale o tym jeszcze powiemy przy następnej.
Mnie to interesuje, bo pan jest młodą osobą, pana poglądy, ale to tak bardziej prywatnie, jeśli chodzi właśnie o uchodźców.
To wystarczy.
Żadne ludzkie uczucia, współczucia i tak, tu nie ma miejsca na ludzkie uczucia?
Ale tu nie ma ludzkich, ale pani redaktor, tu nie chodzi, tu nie ma kwestii. Ja mam ludzkie uczucie, dlatego nie chcę, żeby polskie kobiety były traktowane tak jak kobiety w krajach zachodnich, w tych miastach, tak? No powiedzmy sobie szczerze, tu nie ma kwestii miejsca na ludzkie uczucia.
Tym bardziej, że tak.
Jeżeli jadą do nas w doskonałej większości młode chłopaki, oni nie uciekają przed wojną. Oni tutaj jadą po prostu za lepszym życiem zwyczajnie.
No Polacy też jeździli za lepszym życiem.
Polacy w II wojnie, no tak, ale Polacy, gdy trzeba było stanąć w obronie ojczyzny, zostawali w II wojnie światowej i bronili ojczyzny, tak?
Tak, do zobaczenia.
Walczyli na frontach Europy.
Zresztą tutaj na granicy właśnie już teraz najnowsze doniesienie, że ta większość to nie są w ogóle nawet, jeszcze gdyby to byli Syryjczycy, a to większość już nie są w ogóle Syryjczycy, to są Somalijczycy, Afgańczycy, już jest cała mieszanka, tak więc
Teraz Afgańczycy Somali.
My tak naprawdę jesteśmy
jakby
My mamy przyjąć z Erytrei.
poniekąd jakąś ofiarą, jesteśmy ofiarą poważnej polityki, bo te konflikty między Turkami a Kurdami, między koalicje między Turkami a państwem islamskim, no są oczywiste, tak?
to samo co Trump robi na granicy Meksyku, no to jest każde miasto to jakby to same zlotnicy mało jeźdzą.
I tutaj oczywiście wkomponowuje się w to Rosja, tam już gra rolę naprawdę wielka polityka, a my z tego nic jak zwykle nie będziemy mieli.
Zlotnicy filmowe.
Pojechaliśmy na misje pokojowe wysyłani przez Amerykanów, znaczy wysyłani, za przeproszeniem wysyłani, tylko podporządkowując się pod tych Amerykanów, tak? Pod wolę Amerykanów. I co my z tego mieliśmy? Nic. Teraz znowu nasi żołnierze mają tam jechać, żeby brać udział w konflikcie, być może w zarzewiu III wojny światowej?
Chyba nigdy nie było takiego zagrożenia naprawdę poważnym konfliktem i tak naprawdę, no rzeczywiście, tak naprawdę rusza czarna Afryka, o czym się mało mówi.
A proszę zobaczyć, pani redaktor, ten plakat jeszcze z kampanii przed wyborami październikowymi.
Natomiast
Wyślemy wam 500 tysięcy ludzi na łodziach, a wśród nich ukryjemy terrorystów. Władze państwa islamskiego z lutego 2015 roku. No skądś to się wzięło?
na mnie to nie robi wrażenia. Wie pan? Na mnie a na mnie nie.
A na mnie to robi, biorąc pod uwagę te wydarzenia, które miały miejsce w Europie Zachodniej, w miastach Europy Zachodniej.
Wie pan co, jakoś tak też nie.
Do widzenia.
No zobaczymy.
Zachęcam do domu, może się uśmiechnę do pani przez internet i podeślę kilka linków do jakichś różnych filmów, które będą trochę trochę grozy zasieją.
Wie pan co, właśnie to się stało, tak, to się stało właśnie w umysłach ludzi, że mam wrażenie, że teraz nikogo nie można już do niczego przekonać.
Wiesz, to jest przede wszystkim inny też aspekt, tak?
Albo mamy poglądy takie i tak już nie dowierzamy wszystko, co się pokazuje, że...
Bo Ruch Narodowy teraz zaczął krzyczeć, że o, kurwa, mur postawić na granicy z Ukrainą, nie?